Czy Motorola właśnie zaprezentowała najlepszy na rynku smartfon z klapką? Taki tytuł ma szansę zdobyć debiutująca na hucznej premierze w Nowym Jorku Motorola Razr sześćdziesiąt Ultra. Producent od kilku lat konkuruje z Samsungiem w wyścigu o palmę pierwszeństwa w tej kategorii i regularnie zawstydza go jedną kwestią – rozmiarem i funkcjonalnością ekranu zewnętrznego, bo w motkach z dopiskiem Ultra on ma aż cztery cale i można na nim korzystać normalnie ze wszystkich aplikacji, nie z kilku wybranych widgetów. Wraz z premierą sześćdziesiąt Ultra do tej jednej przewagi dochodzi najlepszy na rynku smartfonowy procesor Snapdragon osiem Elite, napędzający prawdziwie flagowe modele oraz rozbudowane funkcje A I działające w oparciu o kilka silników sztucznej inteligencji jednocześnie. Gemini od Google, Perplexity, Llama od Meta, a w najbliższej przyszłości także o Copilota od Microsoftu. Razr sześćdziesiąt Ultra ma też największą baterię wśród smartfonów z klapkami, cztery tysiące siedemset miliamperogodzin, ładowaną sześćdziesięcioośmiowatowo po kablu i piętnastowatowo bezprzewodowo oraz ma trzy pięćdziesięciomegapikselowe aparaty, dwa z tyłu i jeden z przodu. Żeby być najlepszym w tej kategorii, trzeba też oczywiście być odpornym na wodę, mieć sprawny i solidny zawias, ten tutaj jest tytanowy i powinien wytrzymać osiemset tysięcy rozłożeń i świetnie wyglądać. Szczególnie na tej ostatniej kwestii Motorola się zna. Razr sześćdziesiąt Ultra jest dostępny w czterech kolorach opracowanych przy współpracy z Pantone, a dwa z nich są wykonane z drewna i alkantary. Cenę nowej klapki od Moto podrzucę Wam w opisie, a pozytywna informacja na koniec jest taka, że Motka wprowadza na rynek jednocześnie wyraźnie tańszy bazowy model Razr sześćdziesiąt.